Witam Państwa bardzo serdecznie w przedostatni dzień w roku. Sylwia Przytarska, zapraszam na dzisiejsze wydanie Wiadomości Regionalnych. W dzisiejszym wydaniu budżet nieuchwalony, nasze plany na Sylwestra, zabawa pod chmurką. Mieli dziś świętować, ale muszą jeszcze poczekać. W Żarach nie udało się uchwalić budżetu na dwa tysiące czternasty rok. Niespodzianka na ostatniej w tym roku sesji Żarskiej Rady Miasta. Radni mieli uchwalić budżet na przyszły rok. Na sali nie brakowało emocji. Projekt budżetu przedstawiła skarbniczka miasta.
Ustala się dochody w łącznej kwocie sto dwadzieścia trzy miliony sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia trzy złote, w tym dochody bieżące sto jedenaście milionów pięćset pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści złotych.
Wystąpienie Joanny Wojak nie przekonało radnych.
Budżet w przedstawionej nam postaci dla nas był nie do zaakceptowania. Deficyt na rok przyszły czternaście milionów. Budżet dwa jedenasty, dwa jedenastego roku, który był jeszcze naszym budżetem, zawierał deficyt rzędu pięciu milionów przy dwudziestu ośmiu milionach zadań inwestycyjnych. Tu już budżet w dwa tysiące trzynastym roku trzynasto i pół milionowy deficyt, na przyszły rok wzrost kolejny tego deficytu.
Moim zdaniem przede wszystkim poziom zadłużenia miasta, który planowano na około czterdzieści procent, przy czym z różnych względów e, istnieje ryzyko, że to zagrożenie wzrosłoby do prawie sześćdziesięciu procent, czyli już do dość niebezpiecznej granicy, która mogłaby nam utrudniać zdobywanie funduszy unijnych. E, nie bez znaczenia dla mnie pozostaje fakt, że projekt budżetu był omawiany wyłącznie na komisjach.
Zadłużenie na dwa tysiące trzynasty rok, kończący się obecnie, będzie sięgało już trzydziestu procent, a planowane w propozycji budżetu burmistrza zadłużenie na dwa tysiące czternasty rok już sięga blisko czterdziestu procent. Więc dla nas nie do zaakceptowania jest tak skonstruowany budżet.
Radni zwracali też uwagę na to, że przyszłoroczny budżet nie był konsultowany z przewodniczącymi klubów radnych i przewodniczącymi komisji.
W tej sytuacji jest to projekt budżetu pana burmistrza.
E, Poza tym sądzę, że stało się jak się stało ze względu na nieobecność jednego z radnych na sesji i stąd brak tego jednego głosu, który przesądziłby o wszystkim.
Mowa o Sławomirze Gaiku, którego brak na sesji przesądził o wyniku głosowania. Za budżetem głosowało dziesięciu radnych, tyle samo było przeciwnych. Do takiego obrotu spraw odniósł się burmistrz.
Niektórzy z radnych ewidentnie, no i tak jest moja ocena, szkodzą miastu. Dzieje się coś złego, jeżeli na komisję, gdzie jest budżet omawiany, burmistrza się nie zaprasza, no bo wygląda, że wszystko jest jasne. Na sesji nie ma żadnego pytania. Jedyna uwaga, którą podjęły, podjęły, podjęły komisje, została przeze mnie uwzględniona. No to pytam, o co chodzi.
Kolejne podejście do głosowania nad budżetem Żar już w styczniu. Sylwester to szczególna okazja. Każdy z nas chce go spędzić w sposób wyjątkowy. A jak świętować będą mieszkańcy Żar? Wystawny bal, domówka ze znajomymi, a może w kapciach przed telewizorem. Gdzie na Sylwestra wybierają się mieszkańcy Żar? Odpowiedzi szukaliśmy wśród przechodniów na deptaku.
Jak co roku tradycyjnie wybieram się do znajomych. Będzie nam bardzo miło powitać nowy rok z dobrymi znajomymi, w dobrym nastroju, z nadzieją na nowy, lepszy jeszcze rok.
Ja w tym roku jeszcze nie wiem, gdzie się wybieram. Prawdopodobnie będę w domu i przyjaciół zaproszę do siebie.
Będę w domu z synem, z dzieckiem, bo żona pracuje.
Na imprezę. Cztery róże dla, yy, nie pamiętam dalej, <laughs> Lucien, właśnie tam. Podobno ma być aż sto osiemdziesiąt osób, więc nie wiem, jak to się tam pomieści. Suknia gotowa, buty, fryzjer. Tak, tak, no tak, fryzjer to dam radę sama. Reszta też. <laughs> Gdzie na Sylwestra?
Do Olbrachtowa.
Sala?
Sala w Olbrachtowie. Pierwszy raz, zobaczymy, jak będzie.
A ze znajomymi?
Ze znajomymi jak najbardziej. Zgrana paczka, także mam nadzieję impreza udana.
Niestety w domu.
A do wymiarek na świetlicę.
Do wymiarek, tak, wymiarki, Gminny Ośrodek Kultury.
Pierwszy raz?
A nie, my tam już chyba z czwarty. czwarty.
Ze znajomymi?
Tak, ze znajomymi i z rodziną, dokładnie.
Dobra zabawa nie zależy od miejsca, w którym Nowy Rok witamy. Zatem życzymy wszystkim szampańskiego nastroju i udanego Sylwestra w gronie tych, z którymi czujemy się najlepiej. Masz w planie zakupy w Sylwestra? Będziesz musiał się pospieszyć. Markety Biedronka, Tesco, Lidl, Netto i Kaufland w Żarach będą czynne tylko do godziny osiemnastej. W Nowy Rok markety będą zamknięte. Na żarskiej pływalni Wodnik w Sylwestra popływać będzie można tylko do godziny czternastej. W Nowy Rok z kolei basen będzie nieczynny.
Przypominamy, że w okresie noworocznym zmienia się rozkład jazdy autobusów M Z K i Feniks. We wtorek trzydziestego pierwszego grudnia autobusy M Z K będą kursować tylko do godziny piętnastej, a Feniks do osiemnastej trzydzieści. Na drogi nie wyjadą autobusy z oznaczeniem M. pierwszego stycznia autobusy M Z K i Feniks nie jeżdżą. Koniec roku lada dzień. Jeżeli nie mają Państwo jeszcze planów, to nic straconego. Można go spędzić zupełnie za darmo. A gdzie? Podpowie nam Karolina Czereda w swoim materiale. Nie masz pomysłu, gdzie przywitać nowy rok? Sylwestrową noc mieszkańcy Żar mogą spędzić pod chmurką. O północy przy żarskim ratuszu będzie pokaz sztucznych ogni.
To jest jakaś tam tradycja. Oczywiście też wiąże się to z finansami. No nie chcemy tak naśladować miasta wielkie, które, które organizują za duże pieniądze. Tak jak co roku oczywiście będą, będzie też, będzie też pokaz sztucznych ogni.
Żarski ratusz na fajerwerki wyda w tym roku trzynaście tysięcy złotych.
Przed nami najzimniejszy oraz jeden z najbardziej suchych i śnieżnych miesięcy w roku. Czy aura będzie się sugerować statystykami, a może zamiast zimy poczujemy powiew wiosny? Paulina Zgarska, zapraszam na prognozę pogody. Ostatni dzień tego roku będzie słoneczny i ciepły. Rano w całym kraju przymrozki, ale nie więcej niż do minus jednego do dwóch stopni. Po południu temperatura wzrośnie maksymalnie do pięciu stopni. Padać raczej nigdzie nie powinno. Wiatr na ogół umiarkowany. Ciśnienie atmosferyczne wyniesie tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale. Ci, którzy planują świętować nadejście nowego roku na zewnątrz, zmarznąć nie powinni. We wtorek pamiętajmy, żeby złożyć życzenia Sylwestrowi i Melanii. Życzę Państwu mnóstwo słońca. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia jutro po wiadomościach regionalnych.
Dziękuję za uwagę. W dzisiejszym wydaniu to już wszystko. A już teraz zapraszam do oglądania magazynu sportowego. Miłego wieczoru, do zobaczenia.
Naszą prezenterkę ubiera sklep Styl, oferujący damską odzież, obuwie i galanterię. Zapraszamy, Żary, ulica Chrobrego jeden.